Dzień dobry, Marta Omachel z tej strony. Witam się z Tobą z Florydy. Dzisiaj na temat pracy w networkmarketing chciałabym zostawić kilka takich wskazówek, może właśnie ku temu, aby bardziej zrozumieć ten styl pracy. Wiem, że wiele z Was jeszcze, dla wielu z Was jest to coś nowego i może nie macie doświadczenia, a może macie jakieś złe doświadczenie, ponieważ koleżance się nie udało, albo cioci się nie udało, albo ktoś się poddał na drodze tutaj do osiągnięcia swoich celów w networku. Jest wiele przy, przykładów i chciałabym dzisiaj Wam powiedzieć, opowiedzieć, jak to wygląda moimi oczami. A ja jestem osobą, która pracuje już w networku jedenaście lat. <laughs> Aż dziwnie mi to mówić, <laughs> nie wiem, kiedy ten czas uciekł, przeleciał, ale naprawdę jedenaście lat temu zrobiłam w, na, w mojej firmie, którą, którą reprezentuję, pozycję menadżera i od wtedy tak naprawdę liczę, że jestem i że buduję ten biznes i mam naprawdę bardzo dużo, dużo doświadczeń i, i mówię tutaj, zazwyczaj staram się przekazać tak, jak ten biznes wygląda i, a, i mam nadzieję, że komuś to pomoże, że, że to, co tutaj przekazuję, tym, czym się dzielę, może, może komuś pomóc, może z, z rozpoczęciem biznesu, z podjęciem decyzji co do takiego stylu pracy. I ja jestem tego zdania, że każda jedna osoba powinna spróbować, ponieważ nie, ja nie wiem, czy ten biznes się Wam nada. Ja nie wiem, nie mogę tego powiedzieć, ale wiem, co jak ja pracowałam jedenaście lat temu, co ja robiłam. Wiem też, gdzie ja się znajdowałam w, tutaj w Stanach jako emigrant, jak, jako, jaka przyszłość mnie czekała, albo, albo inaczej, jaka przyszłość mnie nie czekała, bym powiedziała prędzej. I ja zobaczyłam w takim stylu pracy naprawdę coś wartościowego, takie zielone światełko w tunelu i skorzystałam po prostu z tego w pełni. I nadal korzystam, nadal korzystam. Może akurat jesteś też na emigracji, Prac-, mieszkasz na emigracji, może mieszkasz w Stanach, a może, może jesteś w Polsce i też potrzebujesz również, również czegoś dla siebie. Może pracujesz w korporacji, może masz fajną pracę, która tak naprawdę nie daje ci satysfakcji, może twoje zarobki nie są na tyle dobre co do wkładu pracy, który wykonujesz w, to, w twojej tymczasowej pracy, a może jesteś mamą, która wychowuje dzieci, tak jak ja byłam jedenaście lat temu, może a, brakuje ci na, na to, żeby zapłacić za przedszkole dla dwójki dzieci, tak jak u mnie to było jedenaście lat temu. Może zawsze e, e, są problemy w rodzinie, ponieważ brakuje pieniędzy z miesiąca na miesiąc na zapłacenie rachunków.
na zapłacenie um, no, paymentu za dom i i t p, i t d. Mogłabym tu wymieniać i wymieniać. Może jesteś w takiej sytuacji, gdzie właśnie ten dodatkowy dochód mógłby się przydać. A dzisiaj powiem Wam o pięciu rzeczach, które daje networkmarketing, bo zazwyczaj my zaczynamy tutaj współpracę, ponieważ potrzebujemy ekstra dochodu. Okazuje się, że nie dla wszystkich ten ekstra dochód jest tutaj powodem bycia w tym networku. I pierwszym takim powodem jest po prostu bycie szczęśliwym. I na początku sobie nie zdajemy z tego sprawy, kiedy szukamy, kiedy szukamy czegoś dodatkowego, ponieważ zazwyczaj nie myślimy o tym, czy my jesteśmy szczęśliwi na co dzień, czy nie jesteśmy szczęśliwi, prawda? Jesteśmy zazwyczaj wdzięczni za to, co mamy, a tutaj okazuje się, że praca, którą, o której mówię, praca w networkmarketing, daje naprawdę szczęście, ponieważ często pracę, którą wy-, pracę, które wykonujemy, um, tak naprawdę pracujemy dla kogoś, spełniamy kogoś marzenia, może marzenia swojego szefa, który miał wizję na swój własny biznes i spełniamy kogoś marzenia, a my tak naprawdę stoimy w miejscu, nie idziemy z żadnym naszym pomysłem, z żadnym twoim pomysłem do przodu, tylko spełniamy kogoś marzenia. I tutaj w networku tak naprawdę ty możesz zacząć spełniać swoje marzenia. Zaczynasz budować swoje coś dla ciebie. Coś, co ty zaczynasz totalnie od zera i tylko od ciebie zależy, jak daleko zajdziesz i co osiągniesz i jak szybko zajdziesz. Fajne jest to, że ten biznes daje szczęście. Dlaczego? Ponieważ sam fakt, że wybierasz produkty w danej firmie, którą chcesz reprezentować, które powinny Tobie pomagać, powinny Tobie dawać szczęście, że je używasz. To jest numer jeden. Zaczynamy zawsze od siebie, ale fakt, że możesz podzielić się tymi produktami z innymi ludźmi, bo na przykład Tobie pomogły z czymś, na przykład Tobie pomogły z utratą wagi, Tobie pomogły z lepszym wypróżnianiem, Tobie pomogły z wy-, wypadaniem włosów, Tobie pomogły z trądzikiem. Mamy przeróżne problemy nasze i fakt, że Ty możesz podzielić się tymi produktami z inną osobą i osoba jest zadowolonym klientem, to jest jedna z fajniejszych rzeczy w tym networku, co my zazwyczaj nie widzimy na początku. Czyli dajesz szczęście drugiej osobie, pomagasz drugiej osobie poprzez rekomendację produktu. Żadne wciskanie, żadne namawianie. Nie, tak nie buduje się networku. Może jakaś tam sprzedaż, taka tradycyjna sprzedaż tak wygląda, ale nie w networku. Tutaj skupiamy się, przynajmniej nie w moich oczach, tutaj skupiamy się na pomocy drugiej osobie.
Skoro wierzysz, że twój produkt jest naprawdę wyjątkowy i dzielisz się tym produktem z innym i komuś innemu pomaga, to jest najlepsze, co może być, żeby, żebyś ty była szczęśliwa, bo komuś pomogłaś. I dokładnie to samo jest w drugą stronę, kiedy y, mówimy o biznesie. Wiele ludzi w dzisiejszych czasach szuka planu B. Bardzo dużo ludzi pr- traci pracę i szuka takiej, takiego rozwiązania pracy z domu. I to samo. Ja zawsze, ale to zawsze powtarzam, że całe szczęście, że ktoś mi zaproponował taki styl pracy jedenaście lat temu. Bo co ja bym robiła? Prawdopodobnie nadal bym ciężko pracowała na sprzątaniu, yy, gdybym nie usłyszała tej propozycji. A my często możemy się denerwować, o, że znowu ktoś do mnie pisze, o, znowu ktoś mi proponuje taki styl pracy. Może jesteś też taką osobą, która otrzymała już wiele ofert od innych osób właśnie z taką propozycją dodatkowego dochodu. Pamiętajcie, nie denerwujcie się na to, tylko weźcie to jako komplement, że tobie ktoś zaproponował w ogóle coś takiego. Bo gdyby mi ktoś nie zaproponował tej pracy jedenaście lat temu, to kto wie, co ja bym dzisiaj robiła, jak by wyglądało moje życie. I nie myślę, żebym miała taki styl życia, jaki mam teraz, gdyby właśnie nie ta propozycja od danej osoby. Czyli to, to że ktoś mi zaproponował, to dało mi szczęście, dało mi piękny rozwój, dało mi przygodę życia, moj, moj, w moj, przygodę życia, którą cieszę się na co dzień. I osobie, która mi to zaproponowała, również to dało szczęście, bo widzi, widzi, że ja się rozwijam, widzi, że ja zarabiam, widzi, że ja się tutaj realizuję i pomagam wielu innym osobom. Czyli tu jest to szczęście, o którym w ogóle nie myślimy na początku tej drogi, bo tego w ogóle jakby nie zdajemy sobie sprawy. Ale z mojego doświadczenia mówię Wam, jak to wygląda. Ta praca daje szczęście. Słyszeć szczęście, słyszeć y, świetne słowo na temat produktu, jak komuś pomógł, czy słyszeć, jak ta praca daje komuś lepszy styl życia, czy ekstra dochód, czy coś innego jeszcze, to jest szczęście dla mnie i dla wielu osób, które to robią. Następnie jest to extra income, druga wskazówka jest to dodatkowy dochód. I um, może się to wydawać banalne na początku, ale co byś zrobiła, gdybyś miała dodatkowe pięćset dolarów? Z takiego stylu pracy, że, że za, zarekomendujesz komuś produkty, zarekomendujesz komuś biznes, prawda, jest obrót produktu i tobie firma wypłaca yy, tak z miesiąca na miesiąc około pięćset dolarów, bo robisz to systematycznie z miesiąca na miesiąc, dzielisz się tymi produktami. Nie na, nie na dużą skalę, ale na małą skalę po prostu mówisz o tych produktach, bo jesteś w nich rozkochana, mówisz o tym biznesie, bo widzisz, e, jakie możliwości może tobie dać i innym osobom, które są blisko ciebie. Co byś zrobiła z dodatkowym pięćset dolarów? Jak byś je przeznaczyła?
Co by było, gdybyś zaczęła zarabiać trochę więcej? Może sześćset dolarów, może tysiąc dolarów. Co byś zrobiła? Gdybyś m-, mogła mieć taką możliwość tego dodatkowego dochodu. Niektóre osoby, ostatnio pytałam jednej z osób, ile tak naprawdę ma tego dodatkowego dochodu. I jedna dziewczyna mi powiedziała, że ma około dwa tysiące dolarów i mówi, jak bardzo wdzięczna jest za te dwa tysiące dolarów na miesiąc dodatkowo do pracy na etacie, którą cały czas utrzymuje. dwa tysiące dolarów. Więc tutaj masz, tu jest fajne w networku, że możesz zacząć zarabiać tak naprawdę bez żadnej inwestycji. Bo kupienie paczki startowej jako start w biznesie dla mnie to jest żadna inwestycja, bo kupujesz produkty. W tej paczce startowej są produkty, które, yy, które używasz. Także czy to wydasz w firmie w networku, czy to wydasz gdzieś w Costco, w Walgreens, czy gdzie indziej, e, w każdym innym sklepie, to już nie ma znaczenia. My i tak potrzebujemy rzeczy do codziennej pielęgnacji, do tego, żeby myć zęby, szampon jakiś potrzebujemy, mydło potrzebujemy, prawda, jakiś krem potrzebujemy i tak dalej. i tak dalej. Więc, yy, więc yy, no, wracając do tematu, ten dodatkowy dochód jest możliwy yy, i nie masz tutaj w networku limitu. Sufit nie jest limitem jak w wielu pracach na etat. Następnie trzecia wskazówka, będziesz poznawała wielu ludzi, będziesz miała wiele nowych osób wokół siebie. Bardzo często też robi się czystka wśród znajomych i, i tak naprawdę widzisz, kto jest przy twoim boku, a, a kto nie jest przy twoim boku, kto jest prawdziwym przyjacielem, przyjacielem, a kto też nie jest. I I tutaj będziesz poznawała wiele nowych osób codziennie, ponieważ praca w networku polega na systematycznym poznawaniu nowych ludzi, jak i również zaproponowaniu im albo produktu, albo, albo stylu pracy, jakim jest praca online, dajmy na to. Lub też praca w networku polega na tym, aby na tyle zbudować zaufanie wśród innych osób, to się nazywa following, na przykład na social media, żeby ludzie sami Ciebie pytali, jak mogą rozpocząć współpracę z Tobą. Czyli to są takie dwie strony. Albo Ty poznajesz tutaj osoby, budujesz relacje i wychodzi tutaj z konwersacji pytanie odnośnie produktu czy biznesu, albo osoby Ciebie już pytają, pyta, pytają, jak, co ty robisz, czym ty się zajmujesz, że masz taki styl życia albo że podróżujesz i tak dalej. i tak dalej. Więc to jest ta, ten extra income i tak to wygląda tutaj w podpunkcie, W podpunkcie z nowymi znajomymi. I powiem Wam tak, tyle co wróciliśmy z Tajlandii. Było nas piętnaście osób z naszej Global Team, które zakwalifikowały się na taką wycieczkę. To jest wycieczka darmowa, w pełni ufundowana przez naszą firmę, którą reprezentujemy, dla dwóch osób, czyli dla mnie i dla osoby towarzyszącej. I piętnaście osób dokładnie tak samo było zaproszone dla nich i dla osoby towarzyszącej, czyli było nas ponad trzydzieści, bo jeszcze niektóre osoby zabrały dzieci. I co, co jest fajne w tym stylu pracy, to jest to, że ja sobie nie zdawałam nawet, nie zdawałam sobie sprawy, że te trzydzieści osób ja w ogóle nie znałam, gdyby, ja bym na, nigdy nie poznała, gdyby nie networkmarketing. Ja bym ich po prostu nie poznała. Nie byłoby takiej opcji. A tutaj byłam na fantastycznej wycieczce na, na zaproszenie od firmy w Tajlandii, gdzie miałyśmy chyba najlepszy czas w naszym życiu. Poznałyśmy się, miałyśmy fajny czas, miałyśmy super doświadczenia, nasze dzieci zobaczyły świat, jak wygląda, kulturę inną, my zobaczyłyśmy, jak wygląda świat. Ja nigdy nie byłam w Tajlandii, więc byłam naprawdę mile zaskoczona, jak wygląda Tajlandia. I to dzięki pracy w networkmarketing. I nie mówię, że mi to przyszło łatwo i od razu, bo nie, bo to są pewne kwalifikacje, które trzeba wykonać i, a, i wtedy firma cię zabiera jako nagrodę za, za piękną pracę, za super obrót i za pomoc wielu innym osobom. Ale jest to możliwe. Nasze niektóre dziewczyny po roku czasu potrafiły już zakwalifikować się na taką wycieczkę. I, i czapki z głów, bo nie jest to łatwą rzeczą, ale jest możliwą. I pytanie, czy jesteś gotowa na coś takiego? Czy jesteś gotowa dać sobie szansę i pokazać, że ciebie też stać na coś więcej? Czy jesteś gotowa na zrobienie kroku do przodu, żeby coś zmienić w swoim życiu? Bo jeżeli coś nie zmienisz, a nie pasuje ci sytuacja, w której jesteś teraz, to się nic nie zmieni. I jeżeli będziesz nadal sobie wmawiać, że ja się nie nadaję do tego, to też się nic nie zmieni. dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób z Global Teams, osoby z całego świata, które z nami współpracują, myślały, że się do tego nie nadają. <laughs> My tak po prostu Polki mamy. Nie wierzymy w siebie. Nie wierzymy. Dopiero nabieramy tej, tego właśnie, i to jest kolejna wskazówka, samorozwoju właśnie w networku. Ten networkmarketing daje nam możliwość wyjścia ze swojej skorupki. To jest najlepsze, co może być. Jak ja widzę, jak kobiety zmieniają się z osoby, która nie wierzy w siebie, taka cichutka, nic się nie odezwie, nic nie wie, najlepiej ty zadecyduj, do osoby, która stoi fajnie, potrafi się wypowiedzieć, potra- wie, co chce, w końcu wie, co chce, wie, że jest czegoś warta, wie, że, wie, że ma wiele ludzi, którzy, którzy kibicują ci, żebyś się nie poddała, bo ja nie mówię, że networkmarketing jest łatwą drogą do zbudowania biznesu. Nie jest. To nie, to jest prosty system pracy, ale wcale nie łatwy. Wcale nie łatwy. I przechodzimy tutaj przez wiele wyzwań, bym powiedziała, szczególnie na początku tej drogi, kiedy myślisz, że pójdzie ci szybko, a na przykład nie idzie ci szybko. Kiedy myślisz, że wszyscy będą zainteresowani produktami, a nie są na początku. Więc przez wiele wyzwań przechodzimy tutaj w drodze do budowania tego, to, tego biznesu, sukcesu, które wzmacniają cię, wzmacniają twoje cztery litery. Naprawdę, rozwój osobisty w networku, w ogóle network powinien się nazywać biznesem samorozwoju, ponieważ naprawdę zmieniasz się i dzisiaj, jeżeli byś rozpoczęła pracę w networku, to za pół roku jesteś inną osobą. Nie mówiąc już, już za rok. Jesteś totalnie inną osobą, inaczej myślisz, jesteś bardziej pewna siebie, bardziej wiesz, co chcesz. I często wcale ten, wcale nie wszyscy zarabiają w networku, a, ponieważ na przykład muszą wiele przepracować w swojej głowie, w głowie, żeby zrozumieć, że oni mogą w ogóle osiągnąć sukces. I dlatego też, dlatego też jest wiele osób, które osiąga ten sukces szybko, ale większość osiąga ten sukces wolniej, w swoim tempie, bo tutaj musimy sobie pierwsze poukładać, że jesteśmy warci sukcesu, żeby uwierzyć w siebie. Ja sama przepracowałam ten temat przez pięć lat, kiedy, kiedy nie wierzyłam w siebie. Ja absolutnie nie wierzyłam, że ja mogę osiągnąć sukces w tym biznesie duży. Dla mnie sukcesem było zarobienie trzysta ekstra dolarów, pięćset ekstra dolarów na miesiąc. I nawet nie myślałam, że ja mogę coś więcej mieć tutaj. W ogóle nie zdawałam sobie sprawy, że, że ludzie mogą lubiać, lubić mnie na tyle, żeby pójść za mną, żeby mi zaufali w tym biznesie. I to, i to jest samorozwój, który my tutaj mamy, który pomoże Tobie również tak wyjść z tej skorupki. I jedne osoby wychodzą szybciej, niektóre osoby przychodzą przygotowane mentalnie, yy, mają dobry mindset i idą, idą szybko w biznesie. Inne osoby potrzebują trochę czasu, żeby tak poczuć ten biznes, żeby, żeby poukładać sobie pewne rzeczy w głowie, żeby, żeby zaczęło to ruszać, bo to ma bardzo duże znaczenie. Następna wskazówka są to podróże. I tak jak mówiłam, byłyśmy właśnie w Tajlandii, wróciliśmy z Tajlandii. To już jest druga podróż w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, ponieważ byłyśmy również na Bali w maju, również na koszt firmy. Słuchajcie, gdyby nie firma, z którą współpracuję, ja bym nigdy tam nie była. Nie byłabym na Bali, nie byłabym w Tajlandii. A tak naprawdę zobaczyłam kupę świata. Ja kocham podróże, uwielbiam podróże i fajne jest to, że zawsze zabierają nas w miejsca bezpieczne, zawsze zabierają nas w miejsca, gdzie jest co zwiedzać i, i po prostu cieszyć się, cieszyć się tym, że, że możemy doświadczyć tego, doświadczyć tych podróży po całym, po całym świecie. Także chyba mam wszystkie te rzeczy. Mamy szczęście, network marketing daje szczęście, network marketing daje extra income, ale też dochód pasywny. Network marketing daje Ci nowych znajomych, network marketing, marketing daje Ci rozwój osobisty i network marketing daje Ci podróże. Nie ma za darmo tego. To trzeba wypracować. Ale całe szczęście, że ktoś mi zaproponował jedenaście lat temu tą podróż i byłam gotowa na pracę, żeby to osiągnąć. Wiele osób już z tego skorzystało. Naprawdę wiele osób. Wiele osób się nadal przygląda. Może ty nawet słuchasz tego live'a i sobie myślisz, Marta, mówisz do mnie. Marta, mówisz o mnie. <laughs> Ja cały czas kukam. Ale powiem wam tak, jak wam, jak, jak wam mówiłam, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób z naszej grupy Global Team, którą tworzymy, gdzie y, możesz mieszkać gdziekolwiek jesteś na świecie i pracować z nami, ponieważ mamy nasze, y, nasze narzędzia pracy na social media, na Facebooku, y, to większość osób właśnie myślało, że się do tego nie nadaje. Y, I, i większość, i nie większość, tylko wszystkie osoby mówiły, że ja nie zaczęłam tego wcześniej. Że ja nie zaczęłam tego wcześniej. Więc jeżeli jesteś osobą, która się przyglądasz, nie czekaj. Szkoda czasu. Wybudowanie tego biznesu wymaga czasu, więc to, że ty czekasz i odwlekasz to kolejny miesiąc, może kolejny rok, to nie służy ci dobrze, ponieważ po prostu tracisz ten czas. Jeżeli ktoś z Global Team zaproponował ci ten styl pracy, odezwij się do tej osoby. Przyjmij propozycję, zobacz nagranie, przyjmij zaproszenie do naszych grup. Jeżeli jestem to ja, odezwij się do mnie. Może zapomniałam, że miałyśmy konwersację. Dużo się dzieje. Może chcesz wrócić do tematu ponownie pracy przez internet. Chętnie poświęcę Ci swój czas, przedstawię Ci informacje i, I również pokażę Ci, jak i Ty możesz budować swoje internetowe, bym powiedziała, imperium. Bardzo Wam tego polecam i życzę, ponieważ ten biznes jest naprawdę wspaniałą, wspaniałą przygodą, która może również odmienić Tobie życie, i tak jak mi odmieniła. Trzymajcie się, pa pa.